Proszę o mikrofon, a na scenę zapraszam panią minister Justynę Orłowską, a także pana ministra profesora Przemysława Czarnka. Panie ministrze, oddaję głos.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Zakończył się pełny rok szkolny 2022-2023, pełny z laboratoriami przyszłości w każdej szkole podstawowej, także tych, które są prowadzone przez inne organy prowadzące, aniżeli samorząd terytorialny. 15 tysięcy szkół nabyło za środki z budżetu państwa polskiego sprzęt informatyczny, techniczny, który składa się na laboratoria przyszłości. Kiedy tworzyliśmy ten projekt, pierwsze głosy, które się pojawiały, pewne obiekcje czy pewne niepokoje były związane z tym, czy aby na pewno będziemy w stanie obsłużyć ten sprzęt w poszczególnych szkołach. Otóż stwierdzamy, proszę Państwa, po tym roku, że w większości zdecydowanej szkół informatycy, nauczyciele, pracownicy szkół świetnie zagospodarowali ten sprzęt. Są również gdzieś niekiedy jeszcze miejsca, w którym nie każdy sprzęt został rozpakowany i nie każdy sprzęt jest używany, ale to są absolutnie incydentalne przypadki, a po to, żeby każdy, kto tylko chce, mógł korzystać z tego sprzętu, który został zakupiony za ponad miliard złotych w całej Polsce, korzystać w sposób najbardziej efektywny, stworzyliśmy mobilne laboratoria przyszłości. Mobilne laboratoria przyszłości, które działają w ramach Instytutu Badań Edukacyjnych, za co dziękuję serdecznie, to 16 takich busów wyposażonych w sprzęt, ale przede wszystkim busów, którymi docierają do szkół nasi edukatorzy. 40 edukatorów w 16 mobilnych laboratoriach przyszłości, w 16 województwach dotarło już do 2000 szkół, a ponieważ zainteresowanie jest dalej bardzo duże, 4,5 tysiąca takich próśb, takich wniosków o dotarcie takiego mobilnego laboratorium przyszłości z edukatorami, no to będziemy jeździć do końca tego roku kalendarzowego, a jeśli będzie trzeba dalej edukować nauczycieli, informatyków, pracowników szkół po to, żeby jak najefektywniej korzystać z tego znakomitego sprzętu, to będziemy przedłużać jeszcze ten program. Mobilne laboratoria przyszłości sprawdzają się w praktyce. Osobiście byłem w kilku miejscach, w których widziałem pracę edukatorów z mobilnych laboratoriów przyszłości. Bardzo serdecznie dziękuję edukatorom. Ta praca spotyka się z wielkim uznaniem i uczniów w szkołach, które są odwiedzane, i nauczycieli, i wszystkich tych, którzy zajmują się efektywnym wykorzystaniem sprzętu w laboratoriach przyszłości. Zatem 2000 szkół już odwiedzonych, 4,5 tysiąca szkół, które zgłosiły swoje zapotrzebowanie, 16 mobilnych laboratoriów przyszłości, 40 edukatorów będzie jeździć jeszcze do końca tego roku kalendarzowego, tak żeby wszyscy, którzy zgłaszają swoje potrzeby w tym zakresie, mogli skorzystać z wiedzy naszych edukatorów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pani minister Justyna Orłowska.
Szanowni Państwo, pan minister wspomniał o statystykach, a ja muszę powiedzieć, że właśnie jestem ogromnie dumna z mojego zespołu w ramach właśnie Instytutu Badań Edukacyjnych na czele z Marcinem Pietrowskim, że objechali, muszę wam powiedzieć, że prawie 20 razy naszą ziemię. W związku z tym naprawdę wiele podróży, ale podróży po to, żeby młodzież mogła także w taką podróż się przenieść, podróż, w której odkryje swoje talenty, odkryje to, że ma jakiś talent, bo każdy ma jakiś talent. I właśnie temu służą laboratoria przyszłości. Widzimy to, wierzymy w to, wiemy, że tak jest. Dlatego jeździmy z mobilnymi laboratoriami przyszłości. Dziękuję serdecznie panu ministrowi za to, że właśnie wyraził chęć na kontynuację tego programu. Będziemy jeździć oczywiście do końca tego roku kalendarzowego, ale jeżeli będą takie potrzeby, to także dłużej. Cieszymy się ogromnie także dlatego, że jest duże zainteresowanie, że program spotkał się właśnie z odpowiedzią szkół. Edukacja to współpraca. Nie byłoby to możliwe, gdyby właśnie nie wy, drodzy Państwo, dyrektorzy szkół, nauczyciele, którzy chcą korzystać właśnie z laboratoriów przyszłości, ze sprzętu, który zakupili. Ze sprzętu, który właśnie umożliwia to, że młodzi ludzie będą mogli realizować swoje marzenia, spełniać się i na niedługim czasie także realizować się już dla naszego pięknego kraju, dla Polski, także na rzecz naszego rozwoju gospodarczego. Podziękować także chciałabym serdecznie partnerom, bez których ten program nie byłby tak bogaty. Partnerom z firm technologicznych, którzy umożliwili, udostępnili swoje sprzęty na rzecz właśnie mobilnych laboratoriów przyszłości, a także swój czas i swoje szkolenia po to, aby jak najefektywniej właśnie realizować to inspirowanie szkół do tego, jak wykorzystywać właśnie laboratoria przyszłości. Dziękuję serdecznie wszystkim, dziękuję także państwom z mediów, którzy uczestniczą często w naszych wydarzeniach i mówią o tym, czym są laboratoria przyszłości, dlaczego to jest tak ważne. Jest to bardzo ważne dlatego, żebyśmy jako całe społeczeństwo rozumieli, jakie są wyzwania przed edukacją. Wyzwania są oczywiście przeogromne, tak jak przed każdym z nas. Świat się rozwija, wchodzi sztuczna inteligencja, dlatego musimy razem wspólnie opowiadać o tym, jaka jest droga przed nami, jakie właśnie możliwości kryją nowoczesne technologie. Oczywiście blaski i cienie, natomiast właśnie bez państwa współpracy, bez tego właśnie komunikowania szeroko całemu społeczeństwu, jak wygląda szkoła przyszłości już dziś, nie byłoby to możliwe. Dziękuję serdecznie.